Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest do południa, jak nagrywam tego vloga. Mam moją przerwę obiadową i dzisiaj wyjątkowo jakoś taki luźny dzień po ostatnim tygodniu, który był naprawdę bardzo pracowity. Dlatego mam czas, żeby sobie wyjść i pospacerować i do Was poopowiadać w dniu dzisiejszym. Jutro idę tak w ogóle do biura, nowe biuro. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy się spotkać wszyscy. No i będziemy pracowali w nowym miejscu, w Bukareszcie, ale nowy budynek i będą zmiany. Jakie i tak dalej, to jak coś będę wiedział, <laughs> to się podzielę swoimi opiniami we vlogu. Zobaczę, czy tam będzie możliwość nagrywania też jakiegoś, czy zrobienia żywca. To się wszystko okaże. Ale co w dzisiejszym filmie? W tym odcinku taki film, powiem Wam, bardzo spontaniczny. Wyszedłem teraz na spacer i stwierdziłem, a nagram i tak do Was poopowiadam. I chciałem właśnie opowiedzieć o tym, jak Polacy się zachowują. Znowu zachowania Polaków, znowu gdzieś takie nasze przyzwyczajenia, bym powiedział, bardzo złe przyzwyczajenia w kwestiach tego, co się dzieje w naszym kraju. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. I robiłem takie filmy, słuchajcie, ostatnio w różnych tematach i nie pamiętam, który to już był vlog, ale powiedziałem wtedy w tamtym filmie, że ludzie bardzo szybko się przyzwyczaili do tego, co jest teraz. Nie żyją przeszłością i nie myślą o tym, co było kiedyś. A mianowicie, jak wspomniałem wtedy o wyborczych obietnicach, o tym, co obiecywał Donald Tusk, paliwo po pięć dziewiętnaście. I tak się prześmiewywałem, naśmiewywałem z tej ceny. Dlaczego akurat taka cena pięć dziewiętnaście za litr paliwa, dlaczego nie pięć dwadzieścia pięć? I tam rzucałem jakimiś innymi kwotami, które miały inną końcówkę. I wtedy użyłem takiego stwierdzenia, że ludzie tak się przyzwyczaili do tego, że tak musi być. No, że jest po prostu drogo, że nic się z tym nie da zrobić. No po prostu tak jest, to tak musi być, tak? I to jest właśnie takie błędne nasze myślenie społeczeństwa. Nie tylko w Polsce, tutaj w Rumunii to też, ale dyskutujemy na razie o Polsce. Mimo iż niektórzy mi zarzucają, że czemu ja się wypowiadam na temat naszego kraju, skoro nie mieszkam w Polsce. Mieszkałem przez trzydzieści siedem lat mojego życia i płaciłem tam podatki przez tyle lat. Płaciłem. Jak nie ja osobiście, to płacili je moi rodzice za mnie i mam prawo się wypowiadać. Mam prawo się wypowiadać. A jeżeli komuś się to nie podoba, to po prostu może wyłączyć i nie oglądać i nie ma takiego musu. I to jest tak, <laughs> w ramach takiego wyjaśnienia na tym etapie tego filmu. I teraz chciałem do tego jeszcze przejść, do całej sprawy i sytuacji. To jest tak, że ludzie przyzwyczaili się, że no dobrze, teraz w ogóle, bo mówię na przykładzie tego paliwa, tak, że nie wiem, ile tam kosztuje w Polsce, będę jechał za niedługo, to będę widział, ale powyżej chyba sześciu złotych jest na pewno paliwo. I yy, tak jak wtedy Donald Tusk obiecywał, że ono będzie po pięć dziewiętnaście i że to będzie tanie paliwo. E, a ludzie już nie pamiętają, jak, jakie były ceny, e, jeśli chodzi o benzynę, tam diesla, nieważne co kto tankuje, ale e, były ceny takie, że było około czterech złotych, nawet było poniżej czterech złotych, trzy pięćdziesiąt, tak, i były takie przecież ceny i to było za naszego życia i wtedy było tanio. Faktycznie może było tanio. I ludzie nie zdawali sobie sprawy, że to wszystko może tak poszybować w górę. I myślą, że to jest taka natura i że to tak ma być. Kolej rzeczy, że wszystko podrożało. I nie mówię już teraz tylko o paliwie, ale w ogóle o cenach, które mamy wywindowane w kosmos. Wielka inflacja i zasłaniają się tylko i wyłącznie Putinem i tym, co się dzieje pomiędzy Rosją a Ukrainą. A to wcale nie jest taka e, prawda, bym powiedział, tak? Wiecie co, zawrócę tędy, bo są tam jacyś ludzie i mnie drażnią, <laughs> jak rozmawiam do kamery. Nie czuję się swobodnie. No, także, yy, także tak to wygląda i ludzie już tak przyzwyczaili się do tego, że tak musi być. Ja się bardzo dziwię, tak, bo mm, rozmawiałem kiedyś, pamiętacie, taki film robiłem z Michałem, z moim kolegą z poprzedniej pracy, jak pracowaliśmy w jednej i tej samej firmie, to e, robiłem z nim wywiad. On bardzo ma dużą wiedzę na temat ekonomii, inwestycji e, i mówił, chyba użył takiego stwierdzenia, albo, albo to nie było w filmie i powiedział tylko do mnie. W każdym bądź razie e, powiedział w ten sposób, że jakby benzyna kosztowała nie więcej niż cztery złote, no to można by powiedzieć, że jest tania, tak? cztery złote, jeśli chodzi o nasze polskie cebuliony. I miał wtedy dużą rację, tak? Teraz takie są ceny, jak widzicie. Wszystko się zmieniło, wszystko jest po prostu tak, poszło w górę i ludzie dali na to tak zwane przyzwolenie, bo nikt nie protestował, tak? Każdy miał po prostu wyrąbane na to, co się dzieje, czy będzie drogo, czy nie będzie drogo. Ludzie już zapomnieli, <laughs> jak było jeszcze może tanio jakiś czas temu, tak? Zwłaszcza, że jak już mówimy na przykładzie tej benzyny, tego paliwa, tak, że cena jest liczona w, w dolarach za baryłkę i jest taka sama cena albo niższa, jak była ileś lat temu, a to, co jest obecnie, co możecie zastać na stacjach benzynowych, to jest po prostu jakiś koszmar.
Tak, dokładnie. Ja tutaj pamiętam też taki, taki moment, jeśli chodzi o Rumunię, że już nam się wydawało, że to paliwo będzie, że już jest bardzo drogie, bo było powyżej szóstki, nastał taki kryzys i to było chyba końcówka dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czy jakoś tak. Nie, początek właściwie, początek dwa tysiące dwudziestego drugiego. Już było powyżej szóstki w Rumunii. Ja sobie tak myślę, jejku, do, do czego to zmierza? I później był taki boom i, i wszystko poszybowało w górę i było prawie po, po dziewięć lejów. Przecież pamiętam, tankowałem benzynę tutaj po dziewięć lejów, jak miałem jechać do Polski, tak. No to już była jakaś masakra, tak? Były jakieś zniżki przez rząd, tutaj pięćdziesiąt bani, czy takie pięćdziesiąt groszy dofinansowania do tego paliwa, żeby pokazać, że oni coś robią i tak dalej. A łupali obywateli jak tylko mogli. Pamiętam, że przyjechałem do Polski, to w Polsce było chyba trochę taniej, ale tak czy inaczej było drogo, było powyżej siódemki, powyżej siedmiu złotych. No i musieli ludzie funkcjonować. Z tym, że właśnie, czy musieli, czy mogli, czy mogli coś zmienić, czy mogli po prostu zaprotestować. Pamiętam, że były te protesty takie, że ludzie bojkotowali Orlen. Okej, ale jakoś to nie przyniosło jakichś większych rezultatów. Ja myślę cały czas i tak jestem przekonany, tak, żeby doszło do jakichś zmian w Polsce, to musi być pełna mobilizacja. Pełna, ale to taka już naprawdę duża, na dużą skalę, to jak ostatnio się mobilizują rolnicy we Francji, w Niemczech, rzucają gnojem, rozpryskują. <laughs> Widziałem u Andrzeja Suwerennego też, jak pokazywał tam na jakimś swoim vlogu, jak taka gnojarka, taka cysterna podjechała i, i tam zaczęła bryzgać gdzieś, a może to na Facebooku było, ja już nie wiem, ale dużo się przewija właśnie informacji, czy to we vlogach na YouTubie u innych YouTuberów, czy też na twarzoksiążce, o której wspomniałem, tak? I wtedy możecie znaleźć takie filmy. Jak jest w Polsce? No w Polsce jest biernie, biernie i miernie, <laughs> można tak to nazwać, ponieważ Polacy nie protestują. Protestują już, jak już jest, jak to się mówi, po ptakach, tak? Mamy takie określenie i wtedy nagle, jak już jest za późno, albo już jest taki definitywny kryzys, że, że wtedy Polacy idą protestować. Albo idą protestować w sprawach, które są tylko i wyłącznie po to, żeby dzielić nas, naród, żebyśmy się jeszcze bardziej kłócili. Jak na przykład aborcja, tak? To jest takie coś, jak wiecie co, jak wrzucicie takie gówno w wentylator i ono się rozbryzgnie, tak? I ono się tak rozbryzgnie i wszystkim po twarzy, po oczach, każdy jest w tej kupie.
I ludzie wtedy zaczynają się kłócić i wystarczy powiedzieć, że coś będzie zmienione, czy w jedną stronę w tym temacie, czy w drugą stronę. I wtedy ludzie wychodzą, taka jest mobilizacja, jakby mieli iść normalnie na wojnę, jakby wyciągnęli y, jakieś broń spod poduszki i mieli nagle iść i walczyć z wrogiem, z okupantem, tak? Wtedy to tak działa. Ja nie wiem, jaki jest fenomen tego wszystkiego, że to jest taki jedyny temat gdzieś, gdzie ludzi tak porusza. Ja mówię teraz o tej aborcji, że, że to jest tak wrażliwy temat i że ludzie wtedy tak się mobilizują do tego, żeby zaprotestować, ale jak mają drogo, są ceny wyrąbane w kosmos, paliwo jest prawie po siedem złotych, albo już było, no to wtedy, wtedy no to no już tak niekoniecznie, tak? Wtedy to gdzieś tu jakiś mały protest tu na jednej stacji się przyblokuje, ale to zaraz przyjdzie policja, zacznie interweniować. Właśnie, gdzie są policjanci? Gdzie wy jesteście? Robiłem tyle filmów o policji i tak zawsze upokarzałem policję w moich vlogach. I dalej będę to robił, bo policja, zapamiętajcie sobie to raz na zawsze, nie jest dla nas. Oni są dla władzy. Oni są po to, żeby chronić władzę i żeby władza miała przyzwolenie na to, co chce robić z nami, ze społeczeństwem. To, że gdzieś tam zdarzy się od przypadku jakiś dobry policjant, o którym nawet zrobiłem film, który uratował kogoś z rzeki w Krakowie, z Wisły, nawiasem mówiąc Ukraińca, no to takie rzeczy się zdarzają i też może warto nagłaśniać, ale generalnie policja nie jest dla nas, tak? Oni są po to, żeby łupić mandaty, żeby jak najwięcej zarobiła jakaś gmina, jakieś miasto i tak dalej. I do tego oni są stworzeni, ale nie po to, żeby pomagać obywatelowi, nie po to, żeby złapać jakiegoś przestępcę, który zrobi wam mniejszą czy też większą krzywdę. Możecie o tym <laughs> zapomnieć, tak? Możecie o tym zapomnieć. Jak nie jesteście tak zwanym V I P, Very Important Person, <laughs> no to, to jesteście zwykłym żuczkiem, tak? Żuczkiem gnojarzem i oni was będą traktowali jak żuczka gnojarza, jak gnój. I nie będą się z wami liczyć, tak? I, i tak będzie, tak? Ale jak wy już będziecie, e, zrobicie coś właściwie, jesteście odpowiedzialni za wszystko, co zrobicie, bo e, nie zapłacicie mandatu, to możecie dostać mandat właściwie za wszystko teraz. Mandaty są podniesione, e, ceny do absurdu i granicy możliwości, tak? Mamy zarobki wschodnie, a ceny, e, ceny po prostu europejsko-zachodnie. Nawet był taki program na Sprawdzam Jak, tak, co prowadzi Dymitr i on porównywał ceny mandatów, jakie są w Niemczech i jakie są w Polsce i wyszło na to, że Niemcy, <laughs> mimo że zarabiają tam około trzech tysięcy euro, każdy Niemiec, to, to mają te mandaty o wiele niższe niż w Polsce, tak? I co? I tam się da jakoś egzystować? Czy naprawdę zmienianie prawa i karanie obywatela tylko i wyłącznie karą finansową, żeby płacił jeszcze więcej, to jest, mm, to jest po prostu coś, to jest, to jest coś, co powinno istnieć? Nie da się tego inaczej zrobić, nie da się edukować bardziej, nie da się, nie wiem, wymyślić czegoś lepszego. Czy musi być od razu karanie? Karanie. Kara to jest tylko i wyłącznie metoda wychowawcza. No, po prostu oni chcą załatać wszystkimi możliwymi sposobami dziury budżetowe w tym budżecie, który robią taki bezprawny, w którym jest zaplanowanych więcej różnych niepotrzebnych wydatków na niepotrzebne instytucje, na niepotrzebne rzeczy. Są marnowane miliardami pieniądze polskiego podatnika. Ja już kiedyś też mówiłem, że jakbym, ja bym w ogóle chciał zobaczyć taką ustawę budżetową, mieć to przed sobą, tam spisane, obojętnie, czy by to miało nawet tysiąc stron, ale żebym to przejrzał i żebym zobaczył, na co są pieniądze tam realizowane, jeśli chodzi o ten budżet. I ja bym wtedy wziął taki długopis, jak ma Andrzej, pożyczyłbym od Andrzeja długopisu może i zaczął wykreślać, wykreślać, na to nie dajemy, na to nie dajemy. O, może to jest ważne, to tu zabraliśmy, dobra, to tu dajmy więcej, ale ja bym tak robił, ale ja bym tam wykreślił naprawdę, ja bym tak ograniczył ten budżet i trudno, nie? <laughs> Niektóre instytucje bym w ogóle zlikwidował przez to, tak? Zlikwidowałbym, ale to jest w ogóle temat na oddzielnego vloga, na oddzielny film, bo trzeba by się zastanowić, jakie my mamy te instytucje w Polsce, jakie są finansowane z budżetu państwa, bo jest tego naprawdę ogrom. Ogrom i pieniądze są marnowane, marnowane, ale to jest tak, że polskojęzyczni politycy, oni mają różnych pociotków, wujków, kuzynów, babcie, dziadków, znajomych i oni muszą wszystkich obsadzić, nawet jak to nie są osoby tego samego nazwiska, to się nawet nie zorientujecie, i, ale mają po prostu i oni chcą wszystkich gdzieś tam poupychać, upychać, tak, upychają jak taki, <laughs> jak taką słomę w stajni, tak, i, i wpychają ich na te różne stanowiska. A to, to ciebie tu dam, będziesz miał taką posadkę, ciebie tu. A może potrzebny jest jeszcze jakiś specjalista, przecież to idzie z budżetu, to jest budżetówka, tak, to stać nas na to, tak, i tu będzie jakiś specjalista, tu będzie jakiś ten, tu będzie jeszcze ktoś i takie tworzą po prostu kołchozy, które nie mają racji bytu, nie, są w ogóle niepotrzebne, tak? No i my na to płacimy, tak? Nawet nie, wie, nie wiemy, na co płacimy tak de facto, jeśli chodzi o budżet, o nasze podatki, bo oni powiedzą, że tyle na edukację, tyle na coś, tyle na ten, ale cała lista tego, co jest zawarte, to jest długa lista i my naprawdę nie mamy zielonego pojęcia, na co te pieniądze są przeznaczane.
No i to jest tak właśnie. I ludzie nie protestują. Przyzwyczaili się do tego, że no jest tak, to tak musi być, tak. Tyle kosztuje paliwo, tyle kosztuje e, coś, nie wiem, bochenek chleba, czy cokolwiek innego, no to trudno, no trzeba płacić więcej. E, podnieśli minimalną krajową i podnoszą i teraz od stycznia została podniesiona już znowu, ale to nie jest rozwiązanie, bo minimalna krajowa powinna być uregulowana przez rynek pracy, ale w ten sposób, żeby to się opłacało pracodawcom, żeby oni mogli zatrudnić kogoś i mm, nawet zatrudnić więcej osób e, i żeby te podatki nie były takie od pracy, tak, bo to są bardzo duże sumy. Tyle, ile jest przeznaczane na ZUS, na organizację przestępczą, na złodziejski urząd socjalny, zakład utylizacji staruszków, to są ogromne sumy, ogromne kwoty i e, wy widzicie tylko netto, to co dostaniecie przelewem, bo już teraz to chyba nikt nie płaci gotówką żadnych pensji. To już się skończyło. Popatrzcie się, do czego to też zmierza, tak? Kiedyś gotówką się dostawało pensję. Były jeszcze takie czasy, a teraz wszystko na konto, na konto, bo musi być zarejestrowane, żeby urząd skarbowy widział, urząd skarbowy, żeby widział, ile wy dostaniecie wynagrodzenia, żeby mogli to sobie sprawdzić, bo jak będziecie dostawać gotówkę, to a już by trzeba było podejrzeć jakiś kwit czy coś, a do banku to zawsze ten bank każdą transakcję ma zarejestrowaną, a kwit <laughs> może zaginąć. No tak, tak. I tak to wygląda. Ja bym chciał mieć wypłatę w gotówce na przykład, no ale nie jest to możliwe. Nie jest to możliwe. Raz się kiedyś tu pomylili w Rumunii, bo nie dostałem jakoś połowy pensji, coś takiego <laughs> było raz. I poszedłem do działu księgowego i dostałem na drugi dzień w gotówce. Jakie uczucie normalnie. Dali mi w gotówce połowę pensji. No i wziąłem, tak? Ale sobie myślę, jejku, jakby to było fajnie tak zawsze tą gotówkę dostać, tak? No a tu okazuje się, że nie ma. Nie ma gotówki, jest po prostu przelew elektroniczny i wszystko jest monitorowane. Tutaj w ogóle jeszcze tak ostatnio, jak dyskutowałem z Ewą z pracy, moją koleżanką, to ona stwierdziła i tak nawet to porównywaliśmy, że te koszty pracy są o wiele wyższe jeszcze w Rumunii, że więcej pobierają tych wszystkich podatków z tej pensji brutto. To jest już w ogóle, w ogóle jakiś ewenement, nie? Jak to wygląda, jeśli chodzi o Rumunię. Tu jest jeszcze gorzej z tym e, takimi podatkami jak na ZUS. Nie wiem, jak ta organizacja się to <laughs> nazywa, która to łupie. Nawet nie wiem. Chciałbym się dowiedzieć. Nie jest to jakieś istotne, jak się nazywają, ale, ale łupią jeszcze więcej niż w Polsce. Rumuni to już w ogóle są przyzwyczajeni do wszystkiego, nic im nie przeszkadza.
Oni się ze wszystkimi, ze wszystkim zgadzają, co powiedzą rumuńskojęzyczni politycy. A ce să fac, zawsze powiedzą, ulubione powiedzenie Rumunów, co zrobić? No nic nie zrobić, nic nie zrobią. No i są po prostu, wiedże. Był tam Szymon? Śmieciarka jechała. Nie było Szymona. Rumuni są ma- mało aktywni, bardzo mało. Ci, co protestują, ja ostatnio <laughs> nawet na Teamsie napisałem, tam na naszej grupie w pracy, a że ja byłem na wielu protestach tutaj w Rumunii, bo coś tam śmialiśmy się z tych nowych podatków, które właśnie wprowadzili od cukru czy coś takiego. Eee, I ten, nikt, żadna reakcja, nikogo. Ze wszystkich, wszystkich innych wpisów to każdy gdzieś tam reagował, jak się coś napisało, ale jak już napisałem słowo protest i że ja byłem na proteście tutaj jakimkolwiek, to no nie wiem, to Rumuni w pracy to w ogóle no zdziwieni, w ogóle żadnej reakcji. Nie? Znaczy ja wiem, że oni na pewno są zdziwieni, że jak to jest, że jakiś gość, który jest Polakiem, idzie na protest tutaj protestować w Rumunii, dla nich to jest w ogóle abstrakcja, tak? E, ja <laughs> byłem, tak jak mówię, na wielu, czy to w sprawie wysokich cen, czy w sprawie zamykania nas w domu byłem na kilku protestach, czy też byłem na proteście w obronie wolnej Palestyny. Także było tego naprawdę sporo, sporo. I widziałem, jak te protesty wyglądają, jaki jest przekaz do rumuńskojęzycznych mediów, gdzie jest zakłamanie co do liczby ludzi, którzy tam byli. Nie było ich dużo, ale zawsze parę tysięcy było i było to przedstawiane w rumuńskojęzycznych mediach jako oczywiście, że była garstka, tak? No bo protest niewygodny, według rumuńskojęzycznych polityków w niesłusznej sprawie, no to trzeba zakłamać rzeczywistość. I tak samo ta rzeczywistość jest zakłamywana w Polsce. Dokładniej, ponieważ jak są jakieś protesty, gdzie ludzie coś próbują w dobrej wierze iść i to nie jest protest właśnie związany na przykład z tą aborcją, o której wspominałem, tylko przeciwko. Tak samo jak tu było zamykaniu w domu, czy protest jakiś jeszcze w innej słusznej sprawie, która była rzeczywiście ważna, a nie tylko tak zwaną przykrywką do tego, co się dzieje, tak, co chcą wprowadzić, bo umówmy się, że jak oni chcą wrzucać właśnie to gówno w wentylator, jakim jest aborcja, to oni w tym czasie robią coś innego, coś innego uchwalają w Sejmie, jakieś inne bezprawie, które ma dotyczyć wszystkich, bo to jest tak, że nam rzucą siekiery i młotki, żebyśmy się pozabijali, bo wiedzą, że to jest drażliwy temat, a oni sami będą w tym czasie wprowadzać jakieś gówno. Tak jest. Tak jest zawsze, tak? I nikt mi nie powie, że jest inaczej. Nikt mi nie powie, nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. Nie znaczy to, że ja jestem jakimś omnibusem, jestem nieomylny.
Czy coś takiego. Oczywiście w różnych kwestiach można dyskutować, ale w tej wydaje mi się, że mam rację, jestem nawet wręcz przekonany. Czy ludzie potrafią coś zmienić? Tak jak powiedziałem na początku tego filmu, nie potrafią, nie chcą, a jak chcą coś zmienić, to jest ich zbyt mało. No i niestety tak się to odbywa, jest taka rzeczywistość i yy, ciężko się na to patrzy, tak? My możemy robić tutaj takie vlogi, dyskutować na żywcach. Wielu youtuberów, jakiś, którym zależy na tym, żeby coś się zmieniło, mogą mieć jakiś przekaz, który będzie przebudzał coraz to więcej ludzi. I w tym jest tylko i wyłącznie nadzieja, że coraz więcej będzie takich ludzi przebudzonych i że w pewnym momencie oni pociągną innych i dojdzie naprawdę do jakiejś zmiany, przełomowej zmiany takiej, bo to musi się albo kiedyś zmienić w jedną stronę, albo w drugą. Co znaczy w jedną albo w drugą? To znaczy, że albo to wszystko gdzieś upadnie i my upadniemy jako społeczeństwo i będziemy już tak zniewoleni do tego stopnia, że będzie za późno, żeby cokolwiek zmienić i zrobić, albo pójdziemy w drugą stronę i my przejmiemy inicjatywę i my będziemy w stanie zmienić naszą rzeczywistość na taką, która będzie lepsza, która będzie naprawdę wspaniałą rzeczywistością, czymś, co my powinniśmy mieć, na co my zasługujemy jako ludzie. Bez zniewolenia, bez niepotrzebnych rzeczy, jakie nam wprowadzają, bez niepotrzebnych podatków, bez niepotrzebnych organizacji, bez kradzieży w biały dzień, w białych rękawiczkach. Tak jak to ma miejsce teraz i wszystko się odbywa niestety. Ale monolog, dwadzieścia dwie minuty, no. Nie do wiary. Wzięło mi się, włączyło. <laughs> Takie gadane. No ale tak jest, tak to jest, słuchajcie. Będę kończył tego vloga, bo trzeba wracać do domu. Przerwa nie jest z gumy też. No i co, was zachęcam do tego, żebyście pisali jakieś komentarze, tak? Piszcie, co wy uważacie. Czy jest szansa, żebyśmy jako naród się przebudzili i wzięli sprawy we własne ręce? Czy nie ma takiej szansy? Czy będzie już tylko i wyłącznie równia pochyła? Czy to prawda, że ludzie się przebudzają i jest ich coraz więcej? Czy to jest tylko i wyłącznie złudne wrażenie? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Z mojej strony zachęcam jeszcze ponownie do subskrypcji tego kanału. No i zostawiajcie pierdółki w postaci łapek w górę i widzimy się w następnych żywcach, filmach, vlogach i tak dalej. Pamiętajcie o drugim rodzinnym kanale. No i życzę Wam miłego dnia czy też wieczoru, niezależnie kiedy oglądacie ten dzisiejszy film. Do zobaczenia. Pa, pa.